Magdalena Floryszczyk, witam i zapraszam na kolejne wydanie info.magnes w dzisiejszym programie. Obchody Narodowego Dnia Pamięci Żołnierzy Wyklętych, Gala Dnia Myśli Braterskiej, Międzynarodowe spotkanie młodzieży w Grecji, Nowy harmonogram Dni Łukowa 2016, Podsumowanie warsztatów filmowych i dziennikarskich w Gręzówce. Mieszkańcy ziemi łukowskiej upamiętnili żołnierzy wyklętych polskiego podziemia niepodległościowego. Obchody trwały kilka dni, podczas których odbył się m.in. bieg pod tytułem Tropem Wilczym.
Żołnierzami wyklętymi zwykło się nazywać żołnierzy polskiego podziemia niepodległościowego, którzy 5 lat okupacji niemieckiej zmuszeni byli zamienić na idący ze wschodu niczym burza stalinowski reżim. W odróżnieniu od tej części społeczeństwa, która uznała władzę ludową narzuconą odgórnie na polecenie Stalina. Oni, wyklęci przez komunistyczny system, nie złożyli broni. Co roku 1 marca obchodzony jest Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych. W całej Polsce organizowane są uroczystości na ich cześć. W Łukowie obchody odbywały się przez kilka dni, a punktem kulminacyjnym był bieg Tropem Wilczym.
Dzisiejszy dzień jest, można powiedzieć, kulminacyjnym momentem łukowskich obchodów Narodowego Dnia Pamięci Żołnierzy Wyklętych, bo przypomnę, że za nami jest już konkurs wiedzy o żołnierzach wyklętych, a także halowy turniej piłki nożnej pamięci żołnierzy wyklętych.
Organizatorami obchodów byli Łukowskie Towarzystwo Fruwającej Muchy, 10. Drużyna Harcerska Jata oraz Komitet Organizacyjny, Burmistrz Łukowa i Starostwo Powiatowe oraz Fundacja Wolność i Demokracja.
7 lutego w Warszawie odbyła się Gala Dnia Myśli Braterskiej, która jest ważnym dniem dla każdego harcerza. Spotkanie to jest czasem podziękowań wszystkim instruktorom i drużynowym za ich całoroczną pracę.
Podczas gali Dnia Myśli Braterskiej odbył się plebiscyt Niezwyczajni 2015, podczas którego wyłoniono najbardziej wyróżniającego się instruktora ZHP. Łukowski Hufiec zgłosił swojego kandydata do tego tytułu. Mowa o podharcmistrzu Michale Mojskim, zastępcy komendanta ZHP Łuków.
No i miałem okazję podczas tej gali reprezentować nasz hufiec. Zostałem nominowany w kategorii wspieranie drużynowych w hufcu.
Łukowski Hufiec zrzesza około 300 harcerzy.
Hufiec Łukowski dzisiaj obejmuje no właściwie trzy powiaty, tak? Bo obejmuje powiat łukowski, powiat radzyński, Białopodlaską i miasto Biała Podlaska i powiat bialski jednocześnie, czyli właściwie nawet cztery powiaty.
Michał Mojski czerpie wiele satysfakcji z pracy w harcerstwie. Jego przygoda rozpoczęła się w 1988 roku, kiedy to wstąpił do Gromady Zuchowej.
Wstąpiłem dlatego, że moi koledzy też w tej gromadzie zuchowej byli. Później miałem krótki okres przerwy i pojechałem na obóz harcerski. Wtedy obozy harcerskie hufca odbywały się w Okunince. No i wstąpiłem do drużyny harcerskiej, później byłem w drużynie wędrowniczej, zostałem drużynowym tej drużyny, instruktorem. No i tak to już kilkadziesiąt lat się toczy.
Michał Mojski znalazł się w najlepszej ogólnopolskiej piątce, lecz głównego tytułu nie udało mu się zdobyć. Mimo to nie czuje się zawiedziony.
Uważam, że to wyróżnienie jest nie tylko dla mnie, a w ogóle dla całej wspólnoty instruktorskiej naszego hufca, dlatego że moja praca dzisiaj w dużej mierze polega na wspieraniu tej wspólnoty instruktorskiej. I zupełnie się nie czuję zawiedziony, dlatego że znalezienie się już w tej piątce finałowej jest ogromnym wyróżnieniem. Myślę, że tyle wystarczy, <laughs> tak, że moje dokonania są na razie adekwatne do tego, co się mi udało osiągnąć, tak, i że po prostu są lepsi ode mnie jeszcze w Polsce.
Gratulujemy panu Michałowi i życzymy dalszych sukcesów.
Grupka młodzieży z Gimnazjum nr 2 imienia Stanisława Konarskiego w Łukowie miała okazję uczestniczyć w międzynarodowym spotkaniu młodzieży w Grecji. Wyjazd zorganizowany został w ramach projektu Erasmus+ pod tytułem Młodzież, wielojęzyczność i perspektywy pracy w Europie.
Projekt Erasmus Plus realizowany jest od 2015 roku i potrwa do 2017. Na sfinansowanie projektu uczestnicy otrzymali 27 tysięcy euro. W dniach od 21 do 27 lutego 6 uczennic wraz z dwoma opiekunami przebywało na kolejnym spotkaniu uczestników projektu.
Przy okazji tego projektu spotykamy się u każdego z partnerów jednokrotnie. No, tym razem spotkaliśmy się u partnerów w Grecji. Wszyscy razem, żeby podsumować działania kilkumiesięczne, żeby poprowadzić lekcje przez uczniów, przez nauczycieli dla innych grup międzynarodowych, przedstawić różnego typu prezentacje dotyczące technologii. My w swoim zakresie przedstawiliśmy lekcję na temat inżynierii genetycznej jako pierwszego kroku w biotechnologię.
Wśród uczestników programu byli uczniowie z Polski, Bułgarii, Hiszpanii, Rumunii, Litwy i oczywiście Grecji. Podczas wyjazdu oprócz spotkań szkoleniowych uczennice Łukowskiego Gimnazjum miały okazję zwiedzić liczne zabytki, m.in. Bazylikę Świętego Dymitra, Mauzoleum Galeriusza i Białą Wieżę z Muzeum Kultury Bizantyjskiej w Tesalonikach oraz starożytne miasto Dion. Uczennice bardzo miło wspominają wyjazd.
Fajnie jest poznawać nowych ludzi, nowe miejsca i kulturę oraz tradycje. Zwiedziliśmy wiele ciekawych miejsc, poznaliśmy kulturę grecką, spróbowaliśmy nowego jedzenia, takiego jak owoce morza. I była naprawdę super atmosfera.
Młodzież z Gimnazjum nr 2 na wyjeździe promowało również polską kulturę, m.in. poprzez piękne ludowe stroje uszyte przez Karinę Wedziuk. Gimnazjum nr 2 gościć będzie zagranicznych partnerów w marcu 2017 roku.
Znamy już harmonogram Dni Łukowa 2016, które odbędą się w dniach 26-29 maja. Gwiazdą imprezy będzie zespół Poparzeni Kawą 3.
Tegoroczne obchody Dni Łukowa podobne będą do tych z lat ubiegłych, ale jak obiecują organizatorzy, poczujemy powiew świeżości. Wzorem lat ubiegłych odbędzie się już 9. bieg z pochodniami, który wyruszy ze stadionu miejskiego, a zakończy w Łukowskim Parku. Ponadto odbędzie się wiele sportowych atrakcji, takich jak koszykówka uliczna, turniej siatkówki plażowej, warcaby i szachy. Milusińscy z łukowskich przedszkoli już po raz 13 wezmą udział w przedszkoliadzie.
W naszym gronie organizacyjnym postanowiliśmy nieco zmienić niektóre propozycje, stąd też pojawiły się chociażby parada motocyklowa, chociażby bitwa kulinarna, ale również po raz pierwszy w taki mocny sposób została zaakcentowana muzyka taneczna z udziałem zespołu Powerplay. Również ta gwiazda niedzielna, która zawsze przykuwa oczy wszystkich mieszkańców, też bardziej młodzieżowa niż niektórzy twierdzili w poprzednich latach. Jeżeli chodzi o konkretne nazwy, konkretne nazwiska, czyli grupa Powerplay, Piotr Pręgowski, Poparzeni Kawą 3.
Bitwa kulinarna sprowadzi do miasta wiele osobowości.
Jeżeli chodzi o bitwę kulinarną, tutaj będziemy gościli uczestników z programów telewizyjnych Hell's Kitchen Polska i MasterChef. Dwie drużyny złożone z mieszkańców Łukowa, które będą ze sobą rywalizowały. Oczywiście pod czujnym okiem naszych gości będzie to Mariusz Szwed i Sylwia Biały. Oni będą kapitanami tych drużyn i tutaj właśnie na ulicy Zdanowskiego będzie się ta bitwa kulinarna odbywała.
Podczas obchodów Dni Łukowa na Stadionie Miejskim oraz Zalewie Zimna Woda odbędzie się Ogólnopolska Olimpiada Wędkarska, podczas trwania której Łuków odwiedzi minister środowiska. Koszt całej imprezy opiewa na kwotę około 100 tysięcy złotych. Połowę tej kwoty organizatorzy planują pozyskać od sponsorów.
Dzieci z Gręzówki miały okazję wypróbować swoich sił w aktorstwie. W okresie ferii prawie 30-osobowa grupa uczęszczała na warsztaty dziennikarskie i filmowe. Podczas warsztatów pod okiem Piotra Struczyka dzieci zrealizowały kilka produkcji filmowych.
W okresie ferii dzieci z Gręzówki mogły poznać tajniki dziennikarstwa i filmu. Zajęcia odbyły się dzięki pomocy finansowej z gminy Łuków. Biblioteka Publiczna postanowiła zorganizować warsztaty filmowe, a 28 lutego miało miejsce podsumowanie zajęć.
Tutaj sporo osób przyszło, zajęcia były atrakcyjne. Takim główną propozycją to były zajęcia z dziedziny fotografii i filmu.
Zajęcia cieszyły się dużym zainteresowaniem. Początkowo przyszło kilkoro dzieci, jednak z każdym dniem gromadziło się ich coraz więcej.
Zakładaliśmy, że będziemy mieli taką grupkę 20-osobową, szczególnie, że w trakcie realizacji filmów lepiej, żeby ekipa nie była zbyt liczna. No i pierwszego dnia mieliśmy 9 osób, następnego dnia już 15 i tak dalej, i tak dalej, aż w końcu zrobiła nam się grupa prawie 30-osobowa.
Podczas warsztatów Piotr Struczyk, opiekun grupy, zrealizował wraz z dziećmi kilka materiałów filmowych.
Podczas warsztatów planowaliśmy zrealizować trzy formy filmowe: reportaż, fabułę, wideoklip. Troszeczkę to się pozmieniało, ponieważ dzieci miały swoje pomysły, więc zrealizowaliśmy program paradokumentalny oraz film fabularny, a przy okazji powstał także reportaż podsumowujący warsztaty w ogóle.
Już na samym początku Piotr zauważył, że dzieci z ochotą i zaangażowaniem uczestniczyli w warsztatach. Ich ciekawość była na tyle duża, że bardzo szybko przyswajali wiedzę, jak wygląda praca na planie.
Bardzo łatwo, bardzo szybko łapały te takie wyjaśnienia techniczne i niektóre dzieci naprawdę zaskoczyły mnie, jak bardzo potrafiły, takie malutkie, które można powiedzieć ledwie odrastają, odrosły od podłogi, jak bardzo potrafią myśleć o wielu różnych elementach związanych z realizacją filmu, czyli dźwięk, światło, ustawienie aktorów.
Rodzice wykazali bardzo duże zadowolenie z prowadzonych zajęć. Stwierdzili, że ich pociechy chętnie uczestniczą w warsztatach. Było to widać, ponieważ dzieci same przychodziły do biblioteki jeszcze przed jej otwarciem.
To już wszystkie informacje, jakie przygotowaliśmy dla Państwa w tym tygodniu. Dziękuję za uwagę i zapraszam już za tydzień. Premierowe wydanie info.magnes, jak zawsze w piątek o godzinie 18.